Już siemano ludzie, jestem hodowca papug, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam małe nierozłączki. No i nowe, nowe rzeczy, które się pozmieniały. Dobra, najpierw wleję, wymienię wodę papugom, poczekajcie. Dobra, wróciłem, wodę, wymieniłem wodę. I pokażę wam małe nierozłączki. Idź. O, i jesteśmy już u papużek. Uciekać! Bo mi moje ptoki nie umieją siedzieć. Jesteśmy u nierozłączek małych. Mm, może wyjmę jedną, wam pokażę, poczekajcie. Nie będę ich wyciągał, bo nie chcę ich, wiecie, stresować. Mm, wszystkie trzy żyją. Niedługo i tak będę wyciąg- zacznę wyciągać, to wam pokażę. To jest nowy nabytek, jeszcze wam chcę pokazać, tylko się boi mocno. Tu lata, widzicie? Rozłączka Fischera nowa. Spadaj, dziadu. Poczekajcie, muszę się otworzyć. No, otw- otwieram. Otwarte. Tam siedzi sobie. Widzicie? Tam. O. Samiec sobie jest, no. I tutaj mamy... No, u falistych to się nic nie pozmieniało za bardzo. Jest jak było. W sumie. No i co? Jeśli zostawicie tu znowu dziesięć łapek, to nagram znowu dla was następny film. Trzymajcie się, cześć.